Witajcie w kolejnym odcinku na kanale Sam Humble. Ja się mam śmiała w tym Sam Humble w ogóle. I widzowie, teraz się powiem po prostu w dół. Tak. I gramy sobie na nowej... Nie lawa! Lawa! I sobie gramy na nowej wersji. Więc 1.21. I chciałbym wam zaprosić, bo jest totalnie za darmo i nic nie kosztuje. Jest naprawdę kozacka. I wiecie sobie, się kopię. Mam nadzieję... Co to jest? A, tylko kopalnia. No, nie lubię takich kopalni. Czy ja właśnie odkryłem farmę obsydianu? Teraz tworzymy, widzowie, większą farmę obsydianu oczywiście. Patrzcie. Za obsydian będzie można było sobie kupować rzeczy w moim jej wiosce. Tutaj będzie farma obsydianów. No i okej. To poczekajcie. Jak tutaj się spadam, to tu musi być woda. W, A, W, A. Ty. Tutaj mają być nowe potki. Dobra. Dzisiaj mi przerwał odcinek, dlatego w takim dziwnym momencie, ale za chwilę sobie, bo to jest moja wioska ogólnie i po prostu chciałam sobie chwilkę pograć i naprawdę opłacało się. I podobno są tu nowe moby, ale my nie wiem teraz na przetrwanie. Możemy szybko poszukać tych mobów, ale poczekajcie, bo jak się pisze G i poczekajcie, bo ja grałem kiedyś na takim tym, gdzie było to. I są nowe spawnery. Więc fajnie. <gasps> Poczekajcie, bo ja wiem, co to jest. Ja chyba wiem, co to jest. Nie dało się tego spawnować jajkiem, więc fajnie, że to dali. Egg. A to co to jest? <gasps> Pancernik! Chcę mieć swojego pancernika! Czyli teraz jak piszemy egg, to poczekajcie. Gdzie jest pancernik? Axolot. Dobra, widzowie, czekajcie, bo musimy zrobić przepiękne coś. Sekundka, proszę was, no bo to jest, bo pancernik. Pancernik! Pancernik! No dobrze, no już nawet nie mówię o tamtych, które niuchają i szukają jakichś tam przedmiotów.
A teraz, no i muszę czasami, czekajcie. Okej, zrobiłem to. I teraz będziemy musieli zrobić tylko piasek podmienić. No bo wiecie, o, ty pancernik, tak. Czekajcie, damy piasek. I piasek. Co to są za itemy? Bo ja właśnie nie sprawdzałem itemów. Ale piękne. Dosłownie zakochałem się w tym. W tej aktualizacji. I tak! Miało być kilka nowych obrazów. Więc sprawdźmy ten, bo ten jest podobno nowy. Co? Nie da się. Mają być nowe obrazy. No dobra. Weźmy ten. Czy to jest tylko... A, bo to jest taki obraz. To nawet... To mogę mieć taki fajny domek z obrazami. No ale dobra, widzowie. Szybko. Dajmy im ten pias. Gdzie jest piasek? Gdzie jest piasek? A tutaj jest jakaś... Ej, ale jestem ślepy. Tego nie zauważyłem. Sad. No dobra. Teraz z pancernika możemy usunąć stąd. Ale pancernik. Pancernik to jest chyba coś najlepsze w życiu, co był. Pancernik. No ten... Wiecie co, bardziej bym się tym jarał. O tymi niuchaczami. One się wyklują. A teraz widzowie, idziemy do innej... O, to są te nowe kopalnie. I teraz. To są moje leniuchowice. A teraz tworzymy nowy. Widzowie, tak tworzymy nowy świat, na którym będziemy pykali sobie z Minecrafta. I poszukamy tych nowych mobów. Ale się dziwnie zrespiłem. Ej, to jest chyba pierwszy respawn taki dosłownie. Bo nigdy takich respawnów ja nie widziałem. Okej, Minecraft mi się nie wczytał. Czy jestem po prostu na wyspie? Ale słaby respawn. Widzowie, ja tutaj nic nie ustawiałem. Widzieliście, nie mogłem stworzyć światu. Ale nie wiedziałem, że <gasps> nowa aktualizacja to zaprowadziła, ale to nowa aktualizacja jest fajna. Patrzcie, nigdy nie było czegoś takiego. Przecież nigdy nie było What? To jest what? Bo przecież nigdy na wodzie nie widzieliście portalu.
Chyba już kończę, bo dobra, nowy odcinek. Musiałem wam pokażę, jak zrobić łatwą coś. Ty, to słabe itemy. Słabe itemy bardzo słabe. Nie wiem, nic złotych nie widziałem. Trzeba. Nie. Moja bo tam jest takie. Podobał mi się ten portal, ale nie był najlepszy, bo widziałem ludzie, no dobra, dobry był, ale ja jestem jakby przygotowany na to. Bez sensu! Ale ale patrz, jak mam. Dobra, teraz wyglądam, jakbym był jakimś nowym super sigma graczem, czy starym mega mam złote itemy, ale w złotych itemach jest najgorsze to i to nie. To jest tym wszystkim mod, że to jest powstały. Okej. Nie wiem, wam to mówię, ale to nie ale jest ale muzyka. Tak.